Hej, dziś sobie znów zagramy w Squid Game i tym razem trochę ogarnęłam, o co chodzi i to w sumie dzięki wam, więc mówiłam, że wy dacie radę i ogólnie wszystko ogarniecie i tak dalej. No i fakt, ogarnęliście to i wiecie, jak to działa. Ja dzięki wam teraz też już wiem, jak to mniej więcej działa. Wiem do 4 lub 5 rund, nie pamiętam dokładnie, ile to tam było, ale no nieważne. No i ogólnie są do zbierania tutaj monetki, bo no nie ukrywam, grałam sobie już chwilkę, ale dosłownie grałam jedną rundę i umarłam w niej, ale to nieważne, okej? Po prostu przeżyłam przez chwilę, a później umarłam, ale pokonałam prawie, prawie jedną rundę, no bo umarłam. Ale to nic, chociaż wiem, jak ona działa, tak? No i tak, od was słyszałam, że ta gra ogólnie jest o wiele, wiele fajniejsza niż ta, w którą wcześniej grałam, bo ta teraz, no jak widać, grafika jest totalnie inna, w sensie teraz może nie widać tego super, ale jak będziemy na arenkach, to to dopiero zobaczymy, będzie kozacko to wyglądać. Ogólnie wszystko jest o wiele lepiej zrobione, jest zrobione tak, jak było w filmie, a nie tak po prostu jak sobie stworzyli na Robloxie. Więc o wiele lepiej to wygląda, o wiele lepiej to w ogóle działa, ale chodzenie jest dość śmieszne. No patrzcie, czy ja nie wyglądam śmiesznie, jak chodzę? Bo moim zdaniem tak, no wyglądam komicznie. Ale to nic, przyzwyczaiłam się już do tego. <laughs> Dobra, ja jestem ciekawa w ogóle, czy mi się uda przejść chociaż te 4 rundy, błagam, chociaż 4 rundy. Bo ja więcej nie czekam w ogóle u siebie, nie obstawiam, że więcej dam radę. Ale no 4 byłoby bardzo fajnie. No i w ogóle to wszystko jest teraz na Squid Game 2 zrobione i tak dalej. No jak widzicie, nie mam żadnych zwycięstw. No cóż. Ale ej, czekajcie, czekajcie. Klikałam kół i myślałam, że będę biegać. A, te zarobki, co miałam, one się wyzerowały. O kurczaki, a miałam 400, bo siedziałam sobie i zbierałam monetki. No cóż, nie skupiłam się za bardzo na zadaniach, tylko zbierałam monetki, ale to nic. Dobra, ja czekam, aż drzwi się otworzą i zobaczymy, co tam pierwsze mamy. Raczej będzie czerwony, zielony, tak obstawiam. Tak, dobra, okej. No i tu jest o wiele lepiej wszystko wytłumaczone. Jest o wiele lepiej wszystko zrobione. No i mamy też ten taki zegar, a ostatnio chyba go nie mieliśmy. Dobra, ja ustawiam się tutaj, bo tutaj będzie dużo monetek i możemy tutaj sobie przyspieszać. O, o. Biegłam na czerwonym. Dobra, nieważne, mam jedną monetkę. 360, czyli co? Pierwsza moneta na start, to tyle się pokazuje, czy o co tutaj chodzi? 470, nie wiem, okej, dobra, stoję, stoję, żeby nie było zaraz, że ja oszukuję. No i dobra, i sobie przebiegłam metę i teraz elegancko, patrzcie, jak ja biegam, patrzcie, patrzcie. <laughs> O tym mówiłam, o tym śmiesznym bieganiu. Ja wyglądam, jakbym sobie ręce połamała. Patrzcie, patrzcie na to. Da, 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 da. <laughs> Ręce mi się połamały. Dobra, czekam, aż reszta grupy przebiegnie i zobaczymy, ile nas zostanie, bo jak na razie to widzę, że tu lipa jest. Ogólnie jest o wiele fajniej wszystko zrobione, no bo patrzcie, inni pokonują, my nie możemy przejść, bo jest taka tarcza. I tak samo w innych zadaniach pisaliście, że również są takie tarcze, że nie możemy sobie przechodzić. I w ogóle ta lalka, wszystko o wiele lepiej działa, no. Wyłącz światła. Jezu, jak ja się tego boję, bo tutaj trzeba się bić, a ja w biciu, <laughs> ja nie działam tak dobrze wtedy. Dobra, mamy tą pałkę taką i będziemy się bić. Czy mi się opłaca tam schodzić ogólnie?
Huh?
Czy mi się opłaca? Ja nie wiem, ale tu o dziewczynę myślałam, że trafię, nie trafiłam, no szkoda. Dobra, czekajcie, ja będę czatować trochę na tych łóżkach, bo chciałabym przeżyć, żeby wam pokazać jak najwięcej tego, a nie, że ja sobie padnę i tyle z tego będzie. Czy jej się coś dzieje? A, tu się chyba życie odradza. Czy jak? W sensie, jak jesteśmy na łóżku, to chyba lepiej sobie żyćko się naprawia? Bo, ej, ta dziewczyna przed chwilą była tutaj na łóżku. Nie, dobra, czaję, powiedzmy, że czaję. Gdzie oni idą? Gdzie oni idą? Co wy tutaj chcecie? Czego wy chcecie tu? To jest moje łóżko, idź mi stąd. Ej, ale ogólnie jest tak ciemno, a ja jeszcze mam wadę wzroku i ja w ogóle nic nie widzę. Ej, jak ja bym żyła w Squid... W sensie była w Squid Game, nie żyła. A jakbym żyła w takim życiu, że sobie mogę tam iść do tego Squid Game, to raczej bym nie przeżyła, jeśli by były rzeczy w ciemności, bo no padłabym po prostu. Ja też widzę, że niektórzy bardzo dobrze uciekają sobie, ale tu są takie koksy, które naprawdę się dobrze biją. Dobra, ja na ostatnie 10 sekund zejdę, żeby nie było, że ja się z nikim nie biję, ani nic.
Huh?
Ale dobra, tam widzę, że ktoś, oj, nokautuje i to ostro. Ale jest tak ciemno, ja nic nie widzę. Dobra, ja zbieram sobie monetkę, ja trochę uciekam, trochę ten. Czy ja mogę kogoś bić teraz? Ej, skończyło się, dobra, kit żyje. <laughs> Ale będą komentarze Nami. Nami, wiesz ty co? Ty się nie nadajesz do tego. <laughs> Ważniejsze dla mnie jest to, żeby przeżyć, rozumiecie? Dobra, o! I to o tym pisaliście, że to jest kozacko zrobione w ogóle, że to jest jakiś mega super wow, bo o, tu mamy... Ukradł mi monetę, no co jest? Dobra. I tutaj sobie tak stajemy, ale nie wiem, czy nas rozrzuca na dwie takie inne? Czy po prostu tam, gdzie staniemy, tam jesteśmy, bo tam jest mniej ludzi, więc dobra, nieważne, zaraz zobaczymy. Dobra, aha, dobra, jednak nas rozrzuca, okej.
Oh no, jestem druga. O nie! Ej, ja nic nie przyciskam, ja idę. Co jest? Ja nic nie przyciskam. O co tu chodzi? A i my idziemy... O co jest? Ale to jest dziwne, słuchajcie, faktycznie. Dobra, ja chyba będę miała jakieś zadanie do wykonania. Z tego, co tutaj widzę. Zarobki 630, git, git. O nie, teraz będę ja. O nie, o nie, o nie. <laughs> O nie. Aha, kamień! Nie, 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 nie. Kamień, dobra, jest, git, żyjemy, idziemy, idziemy dalej! <laughs> Jestem ciekawa, jak ona teraz to zrobi. Oh my god. Nami? Ej! Co jest? Namir? Amir? Ale... A co? Wiem, że to nie jest ta sama nazwa, w ogóle nie jest ta sama nazwa, ale śmiesznie, bo w jej nazwie jest zawarte moje imię, ale beka! Śmieszne. Dobra, teraz on wykonuje. On idzie dalej, ja coś czuję, że on padnie tutaj, nie? Przeszliśmy dalej, dobra, czyli zrobił zadanie, ale bardzo długo mu to zajęło. Nie, no jak można tak długo zadanie robić, no bez przesady. Dobra, w ogóle tutaj możecie zobaczyć tą barierę, o której wam mówiłam, że one są właśnie pododawane i nie mogą inni przeszkadzać nam w wykonywaniu zadań. I to jest akurat spoko. Dobra, co? Moneta, moneta chcę, monetę. Ej, dlaczego zero zwycięstw? Co jest? Ej, no szkoda. Dobra, oni teraz będą robić zadania i widzicie, jak to śmiesznie wygląda. Oh my god, co tu jest? A my się widzimy na następnej arenie. Mam nadzieję, że się widzimy. <laughs> Dobra, jest następna runda. Ja się cieszę, ja przeżyłam. O nie! O, to jest to! O kurczaki, no to ładnie. Teraz to możliwe, że już w ogóle nie przeżyję. Co jest? Mi się w głowie kręci! Oh my god! Oh my god! Mi się kręci w głowie! Mi się kręci w głowie! Pomocy! Pomocy! Co jest? Dobra, nie wiem, uciekam tu, uciekam tu, uciekam tu, po prostu. Dobra, dawać, ja chcę biec. Ja nie wiem, do dziewiątki sobie wlecę, dobra, okej. Dawać, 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 dawać. A! Jestem pierwsza! A was tu nie ma! Elo! A mam nadzieję, że ja przeżyję, a nie <laughs> ktoś inny. Dobra, ja chcę naprawdę przeżyć. Ej, w ogóle patrzcie, ile kasy sobie zebrałam. A tutaj widzimy, ile ludźków zostało. Okej, okej, fajnie. Czy ja przeżyję? Błagam, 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 błagam. Przeżyłam! Żyję, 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 żyję. Ja żyję, ludzie! Ja żyję! Jeśli chcielibyście, żebym zagrała w Squid Game z Bellą, to właśnie dajcie znać w komentarzach, bo mi się wydaje, że może być <laughs> bardzo ciekawie. Dobra, ej, gdzie mnie teraz wyrzuci? Ja jestem ciekawa. Ja nie wiem, powiedzmy, gdzie jest ładny kolorek? 21! Ej, bardzo ładny kolor. Kurczę, ja chcę tam iść. Ja chcę iść, tu jest ładny kolorek. Dobra, i lecę!
Dobra, ej, jestem pierwsza. Jestem tylko ja. O kurczaki, fajnie. Ej, tylko teraz pytanie, czy ja przeżyję? Czy ja przeżyję? 21 osób tylko zostało. Ej, tu mega dużo tam poleciało. Błagam, błagam, ja chcę żyć. Tak? Żyję? Jezu, ja żyję. Nie, nie żyję. Umarłam, no. Więc jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to możecie zostawić mi łapkę w górę i pamiętajcie o zostawianiu subów, bo to jest bardzo ważne. Jeśli chcielibyście właśnie Squid Game z Bellą, to dajcie mi też znać w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!